Ja cały czas uważam, że tymi eliminacjami do tej pory nie zasłużyliśmy na te mistrzostwa, ale sytuacja jest taka, jaka jest i trzeba ją wykorzystać.
Polacy znów mają wszystko w swoich nogach i jeśli wygrają dwa pozostałe mecze kwalifikacji do Euro 2024, to awans będą mieli pewny. Kibice mogą teraz jednak czuć niepokój i stracili zaufanie do reprezentacji po porażkach z Mołdawią i Albanią.
Ja w tej chwili nie chcę pracować na zaufanie kibiców, tylko na to, żeby móc pojechać na swoje ostatnie mistrzostwa. I mam przed sobą dwa mecze. Jestem pewny, że wszyscy zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby te dwa mecze wygrać.
Najbardziej w głowach kibiców reprezentacji utkwiła kompromitacja w Kiszyniowie. Podopieczni Michała Probierza także pamiętają ten mecz i są żądni rewanżu.
Przed tym meczem z Mołdawią na pewno jest chęć jakiegoś rewanżu za to, co stało się, bądź co my wyrabialiśmy w Kiszyniowie. Chcielibyśmy pokazać, że był to wypadek przy pracy, a przede wszystkim zdobyć te trzy punkty, które tak bardzo nam są potrzebne, żeby dać sobie szansę pojechania na Mistrzostwa Europy.
Selekcjoner reprezentacji woli nie rozpamiętywać tego, co było, a patrzeć na to, co może się wydarzyć. A biało-czerwoni muszą być czujni, bo darując 3 punkty Mołdawii, dali jej też szansę na historyczny awans do Mistrzostw Europy.
Interesuje mnie zupełnie tamte spotkanie, bo wtedy zajmowałem się U21, a dzisiaj mogę tylko powiedzieć, że dla mnie jest to istotne spotkanie. Mogę tylko poprosić kibiców, żeby nas wsparli, żeby byli od samego początku, żeby nam pomogli, bo na pewno nie będzie to łatwe spotkanie, bo my tak mówimy o dwóch meczach dla nas, a trzeba też pamiętać, że Mołdawia też ma szansę jeszcze, także tu tym bardziej musimy być czujni i tym bardziej musimy być zmobilizowani do tego spotkania i widzę we wszystkich zawodnikach bardzo dużą chęć pracy.
A czy piłkarze zapracują sobie na Euro 2024? Pierwsza z dwóch kluczowych odpowiedzi już w niedzielny wieczór. Początek meczu w Warszawie o 20:45.